<clears throat> Witam wszystkich w niedzielę u Huberta. Na początku filmu to się pochwalę trochę. <clears throat> Bo jak wiecie, łapałem czajeczkę Piotrowi. No i te czajki zabrał mój kolega. I mówię, to masz i Hubertuska mojego czarnego. Gdzie on teraz jest? E, zaraz wam go pokażę, gdzie on jest. Mój czarny Hubertusek, mój koczek. Mówię, masz, to go puścisz tam u siebie. No i on wsadził i czajkę, i Hubertusa do budy. Jest, Hubertusek je sobie. Wsadził czajkę do budy, rano otworzył. Eee, to nie jest las, tylko tam jest zagłębie gołębiarzy. Wypuścił mego Hubertusa, wypuścił czajkę Piotra. Czajka pochodziła się, obstawiła. A Hubertusek jak poszedł w górę, to się nie dał złapać i wrócił do domu. Z odległości siedmiu kilometrów. Ponad dokładnie tam siedem kilometrów i sto metrów, no ale siedem kilometrów pewne. Także mój Hubertusek zostanie już, bo pokazał mądrość, nie dał się nigdzie tam złapać. Chodzi teraz, o zobaczcie, wrócił. I to jest przecież tegoroczny młody w trakcie pierzenia, a Piotra Czajka stara. Także ja jestem dumny z Hubertuska, on u mnie już będzie miał dożywocie, bo takie gołębie trzeba szanować. Da, kupię mu na wiosnę Rumuna lub Rumunkę i będę ciągnął coś takiego. A poza tym to jeszcze nie ganiałem, dopiero im, jak widzicie, dałem jeść i wody, to nie będą chciały chodzić, za chwilę będzie gorąco, ale chodzą nieźle. Może nie jakoś długo, bo jest gorąco, ale przynajmniej na takich super obrotach, na takim tempie chodzą, jakby ich jastrząb ganiał, więc zachowują się jak sprinterzy, a sprinter przecież nie będzie biegał kilku kilometrów. Na razie zrobię pauzę, bo czekam, może ktoś tam na wiosce pogoni, to się, to i ja zgonię. A na razie niech jeszcze z pół godziny siedzą. Tam jak nie ganiam, to nie kichają, ale jak poganiam, to po locie tam chyba dwa kicha, więc... Ale to jeszcze dziesięć dni, dopiero później tym się zajmę już tak na poważnie, bo dopiero za dziesięć dni mogę, bo teraz robię taką profilaktyczną, można powiedzieć, kurację na inne choroby, bezanutybiotykową oczywiście.
Co ty tak siedzisz tu? Muszę tak przeglądnąć statko, no. Rozpierzyły się. Jeszcze to potrzeba czasu na to, się spierzą. A i też sprzedałem tutaj wyszwanczkę żółtą, tą moją młodą, tam, że przelociarze oddałem, tam takie żałobniki, które nie chcą chodzić, takim ostatni szczupkiem jest taki pokraka. Wszystko powracało z innej wioski po dwóch dniach, czy tam po trzech trzymania wróciły wszystkie, się zameldowały w domu. Także coś te gołębie oleju w głowie mają. Dobra, pauza. Cisza na wsi zgoniłem sam tam. Ale już słońce grzeje tam. Ale skrzydła chodzą. Energia jest. Aj, się rozwalą, nie? Coraz lepiej się zgrywają. No dobra, nie będę nagrywał, jak tam chodzą. Szału dzisiaj nie będzie, czuję. No. Zaraz duchota będzie i ten. Dobra. No i mówię, no chodzą bez wysokości dzisiaj, ale tak na takich fajnych nawet obrotach. Skrzydła cały czas chodzą, tempo jest, tak się nic nie, nie wożą się na skrzydłach, tylko tu machają. Pewnie zaraz zejdą do siadania. To zobaczymy, jak schodzą. Coraz fajniej to wygląda. Ja stoję w cieniu, bo już mówię, słońce pali. Ale tutaj w tempie schodzą, fajnie. Ja tam żadne tam. No i to by było na tyle. Koroniaty kosmaty żołobnik ostatni siada.
Ja wyszedłem, bo pan Roman ganiał. A tu patrzcie, jaka sztuka. Siedzi, czy to jego? O, pasiata na białym ogon. Na jego obrączce. To może być jego. Sama siadła. A nic. Czyli dziś znowu sztuka na plus. Człowiek nie chce, a łapie, no. Chciałem taki temat poruszyć a propos tych ścinek, ścinek. I że bratu dziewięć sztuk złapałem. No, pewnie sporo osób tego nie rozumie, no ale ścinka to taka bitwa. Jak kiedyś posyłasz swoją armię, swoich Spartan do boju i kto złapie więcej, ten wygrywa bitwę. A czy z bratem ścinkuje i sobie łapiemy? No bo co to by było ganianie do ścinki bez łapania lub oddawanie, to by było nie emocji. Co to za bitwa? To by było tylko taki turniej pokazowy. A tu jest prawdziwa bitwa. Posyłasz swoich żołnierzy na bitwę na niebie, żeby były emocje, to łapiesz, no. Na razie te bitwy moi, moi Spartanowie, Spartanie wygrywają. Moje żołobniki wygrywają. E, brat też ogólnie złapał mi trzy żołobniki młode w tym roku. Chyba trzy. Trzy na pewno. Może i cztery. Także on też łapie. No i... Ale ja z bratem mamy bardzo dobre relacje i traktujemy to w formie właśnie zabawy i rywalizacji, ale takiej zdrowej, a nie, że by to miało nas pokłócić czy coś. Bo to miało wpływać na nasze relacje, to byśmy sobie oddawali lub nie łapali, ale dopóki obaj to rozumiemy, to, to jest to w formie zabawy. No. Co tu by jeszcze dograć? No, ci co ludzie też hodują gołębie pocztowe na loty, też nie rozumieją, po co nam te ścinki, po co łapać te zdechlaki, po co takie gołębie po trzy złote czy po pięć, no ale to tak właśnie jest, że to taka forma rywalizacji, no białych gołębi, no teraz się lotuje te białe gołębie, no już jak Tomek nawet wspominał na swoim filmie, już gołąb e, ciemny potrafi wrócić ze stu kilometrów w linii prostej. Dzisiaj i wczoraj były loty na sto dwadzieścia kilometrów. Ale no mówię, no to są... Ja nie lubię tego robić i to nie dla mnie. Ja wolę, jak one są w domu. Ścinka zweryfikuje mądre. Wszystkich nie złapią. Eee... No bo lotowanie to też no, trzeba to połapać. No, jakbym miał łapać dwieście trzydzieści gołębi teraz tutaj w tej budzie, to ja nie wiem. To nie dla mnie. Zbyt leniwy jestem na takie rzeczy.
Co tu jeszcze mógłbym dodać? Także jak łapię z bratem, czy brat mi, także to nie ma żadnego, mówię, dla nas osobiście nic to nie zmienia między nami i ten. To tylko forma takiej zabawy. A łapiemy właśnie, żeby większe emocje, bo tak, to jakbyśmy sobie nie łapali, to nawet by mi się nie chciało zganiać ich czasami do niego. No. Rozpierzęce, brzydkie jeszcze są, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę i będą ładne, wyładnieją. Trochę się przebierze, trochę przelociarzy wywaliłem, ale to powracały, trzeba będzie ich znowu powy-, po, da-, dalej oddać gdzieś i... Chociaż mógłbym je właśnie <laughs> lotować, ale komu się chce. No jest ich tu trzy. Mój koczek to już zostanie <clears throat> na razie, bo pokazał klasę. Może nie sam lot, że wrócił z siedmiu kilometrów, ale też mówię, tam jest zagłębie gołębiarzy, ganiali pod niego i kolega mówił, że nigdzie nie usiadł, nie dał się złapać, jedynie na szkole sobie odpoczął i później wrócił, jak już obrał kierunek. Hmm. Jak czegoś nie wiecie, to piszcie w komentarzach, ja na wszystko będę odpowiadał, bo mówię, co hodowla to inne zasady i ja gołębi pocztowych nie łapię. Wyganiam, bo wiem, że to jest nie moja rywalizacja, nie mój, nie mój, nie, nie mój, jak to mówią, target, nie mój cel. Gołąb pocztowy to niech one sobie lata i wraca, a gołębie białe owszem łapie. I bez względu na to, czy ktoś lotuje, czy nie. Jak ma numer telefonu, to zawsze zadzwonię i poinformuję właściciela, że taki gołąb jest złapany u mnie. Będzie chciał, to przyjedzie i ja mu go oddam lub za symboliczną złotówkę na szczęście em, odsprzedam, bo mówię, ja tutaj gołębi nie łapię na ha-, handel, większość gołębi jest prawie że oddawana za darmo, bo gołębi nie trzymam dla pieniędzy. To jest takie hobby, a do hobby to jeszcze, na hobby też nikt nie zarobił, chyba że został mistrzem Polski w gołębi pocztowych, nie wiem. To może wtedy się zarabia, nie wiem, nie znam nikogo takiego, nie wiem i czy to można na tym zarobić, ale pewnie sprzedając młode można, z rodowodami i tak dalej, po jakichś czempionach. Dobra, to tyle ode mnie w niedzielę. Pozdrawiam jeszcze raz i czy tam jak nie pozdrawiałem, to <laughs> pozdrawiam. Dużo zdrowia. Jak się coś będzie działo, to zawsze telefonik się wyciągnie i dobra. Trzymajcie się.